Dobra, to ja już nagrywam jakby coś.
Dobra.
I wchodzimy po linie. To co, przywitamy się od razu, nie?
No, od razu dawaj na tej linii.
Dobra. Cześć, siemano wam wszystkim, wita was Garfield oraz Jaanko. Siema Jaanko.
Siema, siema, witaj ta w Rainbow Six Vegas 2.
Dokładnie, gramy sobie... Dokładnie tak jest. Gdzie moje przydupasy?
Przyjdą.
Aha, teleportowały się, rozumiem. Niech będzie. Whatever.
Teleportowało się dokładnie. Co to za maskę gazową masz na ryju?
No. A nie wiem, wiesz, muszę zobaczyć, bo... Co ja tu mam?
Ja sobie taką bandanę założyłem teraz ostatnio.
Ja mam kamuflaż rosyjski.
Słucham?
Ja mam kamuflaż rosyjski, wiesz.
O, rosyjski.
Tak, dokładnie.
Masakra rosyjska.
No, masakra piłą mechaniczną 6. Za chwilę będzie. O, wczytywanie mi się coś. Jest, okej, działa.
Czy to będzie ta misja, gdzie będziemy musieli coś ratować, jakiś teatr?
Oby nie.
Przed destrukcją?
Chociaż tutaj widzę, że te wszystkie, całe to miasto wygląda mi na jedno wielkie Hollywood, czyli tutaj gdzieś musi być teatr.
Nie Hollywood, tylko to jest...
Znaczy Las Vegas, Hollywood, jeden pies, co to jest?
O właśnie, Las Vegas. A jebaj się to.
No, dokładnie.
Jeden pies w Stanach.
No.
Co tu? Postrzelili, porozstrzelali nas?
Tak, zaraz, zaraz zginiemy. Ty, postrzelili pilota, a mimo to ten śmigłowiec nadal szybuje nad ziemią.
A nie, bo jest drugi pilot.
Ale jaja. Aha, aha, no tak, no dobra. Dobra, to co? Ja nie mam ani jednego magazynku.
O, ja coś czuję, że to jest moja ulubiona misja.
Tak?
Tak, to jest ta.
Aha.
Tu gdzieś snajper był.
Jebać snajpera idziemy. <laughs> A tam jest ktoś.
Gdzieś...
Był.
Był. Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> O Jezu!
Ja sobie muszę strzelbę załatwić.
Jaką serię mi wpakował w klatę, ty. Boże, ja mam taki magazynek mały.
Leży.
Czekaj, jaką on ma broń?
Ja sobie tam tą skrzynię na dole zapewne.
A, 21A, to nie chcę.
Tak, są skrzynie.
Tak? Chodź, chodź, skrzynię, idzie. Tu są, skrzynie. Dobra.
O Boże. Ciebie chyba lekko jebie.
Wielka podnieta. Tak, mi odbija.
Dzisiaj.
Ten odcinek poprzedni był taki trochę na serio, ale teraz już troszeczkę mi zaczyna odwalać. Wezmę sobie...
Co mam wziąć? Celownik. A, kolimator?
Ja biorę Famasa, nie będę się...
Pojebało mi. Do strzelby.
Ten... <laughs> Ja biorę kolimator.
Po co mi... A dymny, dobra, dymny lubię dymić w takich pomieszczeniach.
Ty właśnie, strzelbę sobie wezmę. Jaką ja mam tutaj?
A zresztą zapalając.
Taktikala wziąć, Spasa wezmę.
Też się dymi.
Też się dymi?
A, to jest coś chyba zapomniałem, tak, zapomniałem wyciągnąć celownika na daleki zasięg, więc on się na pewno nie przyda na bliskiej odległości.
Aha. No.
To ty idziesz drzwiami, a ja idę oknami.
Dobra, nie ma sprawy. To co? Na 3-4, czy jak tam chcesz?
No, rozwalaj.
Dobra.
No. Headshot, headshot, headshot. <laughs> Hahaha. Wbijasz tu?
A ja se drzwiami wejdę.
A, ty tu jesteś, okej. No, fajne drzwi. <laughs> Okej.
Gdzie teraz mam iść?
Jeden granat wybuchł i...
Aha, na dół.
Na dół? Czy gdzie?
Dobra, dobra, tu.
Tędy? Aha, okej. Dobra. Strzelba bardzo fajna, tylko trochę małą szybkostrzelność ma.
To ty idź tam.
Dobra, idę, idę, idę. Przydupaski, chodźcie. Wow. Do diabła, co za gnój.
Ups. Ktoś dostał w łeb po prostu.
No. Aż się obrazek ten... Gdzie ty strzelasz? Czekaj, ja sobie pójdę zobaczyć, co tu jest. Nie da się, kurde.
Właśnie nie da się, no.
Pieprzone skrypty.
Tam.
Nie, co jest?
Ej, co? Ej, musimy schodami iść.
Otwierać mi tą windę natychmiast. Mi się nie chce iść na piechotę. Cholera.
Dobra, to ty idź tamtędy, a ja pójdę tędy.
Znowu trzeba na piechotę. Okej, dobra. O Jezu, jak O fuck, zegar zapalający. W pizdu.
A to mój.
Dobra. Macie gnoje.
Uhu, co tu się stało?
Ty! Jezu, co ja zrobiłem? Kurde! Idźcie tu, szybko. Ty wiesz, co się stało?
Co takiego?
Ja przed chwilą C4 zdetonowałem C4.
Jakie bam!
I przed chwilą mi wywaliło...
Jaką heda zebrał gościu, ja pierdzielę.
Nie, masakra jakaś, co tu się dzieje?
Kto tu strzela jeszcze?
Nie wiem. Chodźcie tu do mnie, przydupasy. Moje cipeczki.
Ja!
O Jezu! Ja! <laughs> Co to było, kurde mol? No nie mogę, ty.
Widzieliśmy, ile ich wyszło?
No widziałem chyba z 4 albo 5. Co za scumbagi, no. Co za durnie, co za głupie boty.
Co my to nowe na tych skrzyniach?
Chyba tak.
Kurde, puh, dwóch naraz.
O, to było dobre. Ale zauważyłeś, włączy mi się ten sam skrypt umierania.
Jaki skrypt? Ten sam?
No ten sam... Jezu, ja do ciebie strzelam. Uff.
A, no na dół, na dół, bo mi się zawsze tu pieprzy. A ja sobie chyba inną strzelbę wezmę, wiesz?
No. Aha.
Bo mam automata, ale...
Ale...
Kurde, wolę ten automat. Gdzie on leży?
No widzisz. Jebut. Jaki ci...
Normalnie strzelba z celownikiem 6 razy.
No widzisz. Ty, ale ta strzelba jest zarąbista, jak się chce kogoś zabić za osłonę, w ogóle się nie wychylając. To na wtedy jest zarąbista.
Tak, to prawda. Jest zabójcza.
Przed chwilą? No właśnie. Kurde, przed chwilą nie mogłem przejść przez te drzwi, a można je tak łatwo rozwalić. Ale głupie. Jebut. Dobra, C4 rzucę. No, teraz mi się detonator normalny pojawił. A wcześniej odpalałem C4 poprzez C4. Fajnie. Kurde, mol.
Jak detonator?
Dobra.
Ja tam granata rzuciłem i to zdetonowało równo.
No. No to może tak, bo ja w tym samym momencie...
Wychodzą, wychodzą.
Gdzie ty idziesz? Ty tam jesteś, aha.
Biegną ci te cztery.
Okej. Ja idę na dół jakby coś.
Dobra, macie granata.
O, tu ktoś poszedł.
Czy był. Patrzę na minimapkę, bo tu się robi ostro.
Cholera jasna. No, widzę, widzę. Ja idę z tej strony. Aha, ty już tutaj posprzątałeś. No dobra, okej.
No tak mniej więcej, nie?
<laughs>
Dobra, tu sobie coś inny karabin wyciągnę. Tu się zrobi znów wiatka, to dziękuję bardzo.
O cholera, to jakiś helikopter. What the hell? Wypieprzeć mi stąd, ale już. To nasz teren investigation.
Jo!
Jezu, jak cię jebnął. Jeb go! <laughs>
No i stał tam!
No, widziałem, widziałem. Ja normalnie za osłonę się nawet nie wychylałem. Dup, headshot. Dobra, kurde. Ja nie chcę tak, ja chcę tak. Okej. Dobra, to ja teraz idę dalej.
Muszę wziąć coś innego, bo tu się w piździe nie mieści. Wiem, co wezmę. Nie ma to jak C4.
Oj, tak. Ja zabiłem go. LOL, dostał headshota. Ja pierdzielę. No nie, to jest głupie, że nie można przerwać ładowania. Tylko on musi przeładować i...
A wiesz, w niektórych grach, no szczerze mówiąc, powinno się przerwać, no.
No w BF-ie na przykład można przerwać, a tutaj...
No i wtedy jest magazynek tak, jakbyś nim nie ładował.
No, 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 dokładnie.
No, to by było dobre.
No a tutaj to tak średnio, no ale dobra.
Jezu, to nasz.
<laughs> Ja miałem to samo, nie wiem.
Co on tu robi?
Oni mają wszystko w dupie, oni chodzą gdzie chcą. Mnie to wkurzać zaczyna. Na chętnie to bym ich tutaj... Co to się dzieje tutaj?
Przestrzela jeden.
Dobra, już nie żyje.
Siedział na fotelu.
No, <laughs> oglądał sobie pianino.
Znaczy, teraz leży. Przez okno? Na dół?
Tak? A no może i tak. Dobra, to, no ja pierdzielę.
Podziwiamy widoki.
No dokładnie, czekaj, ja zaraz będę podziwiał za tobą, ale muszę najpierw dojść do tej... O właśnie. Okej.
Da się tu kogoś powystrzelać więcej?
Ja już jednego zastrzeliłem więcej. Dobra, wbijam. Wbijam, wbijam. Dup. Okej. O kurde, dwóch. Jeden, drugi. Cholera. Trzeci. O bo... Jasny gwint.
Kurwa, nie to rzuciłem co trzeba.
Zabili mnie, podczas gdy ja jednego zabiłem, on mnie też zabił. Co za... Cóż za realistyka. Yummy. Dobra. Jedziemy z tym koksem.
Jezu, ile trupów.
No.
Cywila zabiłeś.
Ja?
No oczywiście, że ty.
Nie, to oni. To oni, to oni. To też oni.
To już.
No. Wiesz, jeszcze jest druga możliwość, że moje drugie ja po prostu tu weszło wcześniej i rozwaliło wszystkich, nie? No ale...
A, odsuń się od tych drzwi, bo ja wysadzam.
Co ty robisz? Cóż, czekaj, co to takiego jest tutaj?
Gdzie?
No to na drzwiach tutaj.
A takie coś.
<laughs> Okej.
<laughs> No kurwa, to są jaja, co robicie?
O Boże, nie mogę. Ale zabiłeś jednego terrorystę, jesteś bohaterem.
Kurwa, nie wkurwaj mnie nawet.
O Boże, o Boże, jak śmiesznie.
Ja odszedłem na bezpieczny dystans, chowałem się za winklem.
<laughs> Ta.
To jest niemożliwe.
A co to jest? A takie coś dup, knaj popełnił samobójstwo, ja pieprzę.
Nie no, bo ja to położyłem na drzwi na C4.
No tak, wiem o tym. I odpaliłeś, nie?
No i odpaliłem, bo
<laughs>
przypuszczałem, że gościu będzie za drzwiami. No i schowałem się za winklem, no i tit, dup, nie mam je.
O Boże.
No super.
No. Dobra, złaź po linii, ja też zajdę. I powiem, żeby moi też schodzili. Syro, dobrze.
O Boże. Teraz kładę następne C4 na drzwi.
<laughs> Bylebyś teraz nie zginął.
Cio, teraz tu się kładę. Czemu się nie chce?
Czekaj, co my tutaj mamy?
Dobra, detonuj. Co ty zrobiłeś?
<laughs> O Boże. Nie, bo ja stanąłem, tak wiesz, w niby bezpiecznej odległości i se myślę, tak wiesz, strzelę strzelbą i cię zaskoczę, nie? Nagle dup, popełnię samobójstwo. Oh God, what the hell is going on? Dobra, <laughs> zabity. Co to było? A, zabili cię! O kurde.
Face.
<laughs>
Facepalm.
Chodźcie tu, moje przydupasy, ja chcę was tu mieć.
Wszedłem, patrzę, co za broń mam. Strzelba, mówię, o kurde, nie mam. Ja mówię.
No widzisz.
No cóż. Więc chyba tu trzeba wejść.
Gdzie my mamy w ogóle iść? Ja się zgubiłem. Aha, tak też można.
<laughs> Też tak można.
Okej.
To jest bezpieczniejsze nawet.
Okej. No. Jaki headshot, lol. Tu się ktoś schował chyba.
No, uzupełnię moje C4.
Nie, jednak nie. Ty, a nie, ja nie muszę, ale sobie uzupełnię ammo, może? Może uzupełnię.
Załaduję sobie coś bezpieczniejszego na drzwi.
<laughs>
Co mnie nie wypierdoli już na takim dystansie.
Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak... No, szkoda, że nie ma...
Spokojnie. Teraz się schowam. Patrz na to. Patrz.
Co chcesz?
Patrz. Teraz się ucz, jak się drzwi wysadza.
No. No.
Tak się wysadza.
Ty co? Ty, co? Ty co? Ale co za... Gdzie on jest? To on zniknął. A nie, tu jest, dobra. Boże. Stary, centralnie chciałem temu gościowi, co wychodził za tych drzwi, walnąć heada i nagle ten Jung cały się napatoczył i dup, nie ma go.
Jo, kładę C4 na drzwi.
Ale co ty masz w ogóle? Co to takie?
Co takiego?
Co to takiego tu jest na drzwiach? Kurde, nie udało się za pierwszym razem. Uj, ty masz tą szybką?
Ta. To jest do dupy.
Widzę właśnie.
Można sobie wsadzić lufę w dupę i strzelać.
<laughs> Nic się nie stanie, bo tam są ślepaki.
To jest dobra na bliski.
No.
Jak cię ktoś zaskoczy.
Bo ona jest szybka, ale słaba.
Dobra, macie tam te 4.
<laughs> Boże, co to było? Dobra, to co teraz?
To ja jadę windą, a ty idziesz tam schodami.
Schodami albo oknem?
A jak chcesz.
No to wolę schodami. Albo nie, wolę pierdolnięcie. Jadę tą liną. Jeb, headshot. Nie ma go, haha. Pięknie.
Podejdź do windy.
<laughs> Co ty tam robisz?
Kuku.
<laughs> Ty wyglądałeś jak Sam Fisher.
Nie to patrz?
Nie, jak Sam Fisher, stary. Ja tak myślę, gdzie ty tam na dole jesteś, dup, nagle widzę twoją głowę. Ja pierdzielę.
Dobra, to idziemy dalej.
Przestraszyłem się aż.
Cicho.
No chodźcie, moje przydupasy, do mnie, no. Gdzie wy jesteście? Jest, są skrzyneczki, jak to...
<laughs>
<laughs> Co to kurna było? Zabił mnie jakiś gnojek, co siedział w kiblu, zapomniał pewnie, nie wiem czego, papieru i... Nie wiem, czekał aż mu kumpel przyniesie. Ty, czemu mnie teleportowało?
Co tu się stało?
Lol.
Ty, patrz tam.
Gdzie? Jebut! Bum, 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 bum. No właśnie, co to kurwa było?
To zjeżdżam na dół.
A, gdzie tu jest druga? Tu jest, okej. Nie kurde, to była dupa. Ktoś pierdnął i był włączony gaz. I było takie bum. I Boże, jak... <laughs>
<laughs> Cicho! Cicho, bo ci dziabnę zaraz.
Boże.
Cicho. To nie jest śmieszne.
O. Nie, sorry, ale ten... O kurde.
Masz.
Ty, ja myślałem, że to ja, a ty to ty, dobra. Ja ten, <laughs> Ja wiesz...
Ty to ty.
Kurde! No. <laughs> No ja nie mogę.
Kurwa mać.
Nie mogę. Jedziemy dalej. To jest zbyt epicki odcinek, żeby go kończyć. Chodź, chodź, idziemy dalej. A ja się śmiałem...
A to już 20 minut minęło?
Pewnie tak, ale ja się śmieję nie z tego, jak tyś tam, że tyś zginął, tylko z tego, w jaki sposób zginąłeś. Jak cię fajnie potulało po tych schodach. <laughs> Epicki. O kurde, ilu tu jest? Ty. Jeden, drugi, dup. Nie ma. Tu będzie jeszcze jeden z tą tarczą. Gdzieś.
Skurczybyki.
Czekaj na mnie.
Właśnie ja nie wiem, co ja tu robię. Dobra, wiecie co? Zmienię sobie broń na... Nie chcę pistoleta. Chcę tą. Okej.
Bo ty idź tam przez kuchnię.
Okej, ja właśnie już tam idę. Jezu, co to było? O, w mordę. O, rzecz w chu! Jest ty! Po raz pierwszy ten przydupas się na coś przydał i mnie uratował. Uratował mi dupsko. Czaisz to?
No. Czuję, czuję.
Zarąbiste. O. I punkt, i kasyno.
Kasyno. Kończymy czy lecimy dalej? Masz tam miejsce na dysku jeszcze?
Wiesz co? Mam, ale możemy teraz skończyć ten odcinek i nagrać... Sorry, i nagrać kolejny.
Następny.
No.
Dobra, to dawaj.
Okej.
No to tam żegnajmy się.
No, to ludziska. Dokładnie, żegnamy się. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, obojętnie co. No i trzymajcie się do następnego razu. Na razie.
Na razie.